Twoja stara pyta, czy u Was w sieci Play jest dostępny jeszcze Samsung Galaxy S5, czy tylko wersja S5 Neo? Tylko wersja S5 Neo. Jeżeli gdzieś trafiłbyś jeszcze na S5, no to pewnie jest to jakiś tam zakurzony egzemplarz, który leży sobie na półkach. Nowych dostaw tych telefonów już nie ma od dłuższego czasu. Krzysiek pyta, gdzie bezpiecznie jest kupować telefony? Czy tylko w elektromarketach, czy także na aukcjach? Czy są jakieś pewne aukcje, czy właściwie wszystkie tańsze są podejrzane? Krzyśku, to jest dość skomplikowany temat, ponieważ to jest bardzo indywidualna kwestia. Na pewno mogę powiedzieć tak, jeżeli coś kupujecie w jakimś elektromarkecie, w sklepie, no to najpewniej jest to urządzenie, które pochodzi z legalnej dystrybucji i nie jest w żaden sposób owałkowane, powiedzmy. Natomiast jeśli kupujecie coś na aukcjach, no to warto zwracać uwagę przede wszystkim na to, od kogo kupujecie. Ile ta osoba ma pozytywnych komentarzy, ile ma tych punktów, ile już jest na Allegro, to jednak są rzeczy ważne. Jednak jeżeli kupujecie coś na aukcji, to możecie się dać naciąć na dwa sposoby. I pierwsza rzecz jest taka, że kupicie telefon, który nie jest nowy, tylko jest odświeżany, jest regenerowany. To jest częsta sprawa. A druga rzecz to to, że można dać się nabrać na kupno telefonu, który pochodzi z wyłudzenia. I wyobraźcie sobie taką sytuację, że wasz dowód ginie, gubicie go, ktoś go sobie odnajduje i zanim go zastrzeżecie, kupuje coś w internecie. Na przykład zamawia sobie telefon z abonamentem, ten telefon przychodzi na wskazany przez niego adres, kurier pozwala podpisać umowę komukolwiek, bo mu się nie chce jeździć za tą osobą, której akurat w domu nie ma. No niestety takie rzeczy się zdarzają. No i wtedy jesteście właścicielami umowy, o której nie macie bladego pojęcia, a telefon trafia właśnie gdzieś na aukcję czy do komisu. W związku z tym, no niestety przed tego rodzaju oszustwem nie da się de facto zabezpieczyć. Uważajcie na te podejrzanie niskie ceny, uważajcie na osoby, które nie mają w zasadzie żadnych pozytywów i sprzedają jakieś tam ciekawe, super fantastyczne oferty. Po prostu uważajcie na siebie. Motopchełki zadaje pytanie, co sądzisz o takich zagadnieniach jak zbliżanie się galaktyk? Czym tak właściwie jest horyzont zdarzeń, osobliwość czarnej dziury i czy gdybyś rzucił jabłko do tunelu czasoprzestrzennego, to czy po drugiej stronie tunelu wyleciałoby nienadgryzione? Myślę, że tak. Tak. Piotr Zdunek zapytuje, czy opłaca się kupić telefon odnowiony u operatora? Cena jest mniejsza niż nowego urządzenia, ale jednocześnie dostajemy tylko 12 miesięcy gwarancji. I powiem Ci, to ostatnie twierdzenie mnie zaskakuje. Serio? 12 miesięcy gwarancji? Ja byłem przekonany, że ta gwarancja jest na 24 miesiące, że jest zupełnie normalna, standardowa. Natomiast pamiętaj o jednej rzeczy, Piotrze, jeżeli masz jakieś wątpliwości, rękojmia. Jest coś takiego jak rękojmia, to jest super fantastyczne narzędzie, na podstawie którego można reklamować różne sprzęty, które się zakupuje. Ona trwa zawsze 24 miesiące, niezależnie od tego, czy gwarancja trwa 5 miesięcy, czy miesiąc, czy 24 miesiące. W związku z tym, jak coś zawsze możesz zareklamować z tytułu rękojmi, a nie z tytułu gwarancji. A jeśli chodzi o to kupowanie w obniżonej cenie, no to oczywiście myślę, że po prostu trzeba sprawdzić, jaka to jest różnica w cenie. Jeżeli ona jest jakaś znacząca i nie przeszkadza Ci, że ktoś wcześniej tego telefonu mógł używać, no to czemu nie? Możesz zaoszczędzić jakieś pieniądze. Użytkownik Unsnix pyta, czy będzie można odtwarzać muzykę pod wodą, jeżeli mamy Sony Xperia M4 Aqua, która jest wodoszczelna i mamy słuchawki wodoodporne, które są do niej podpięte.
Nie wiem, nie mam pojęcia. Czy ktoś kiedyś próbował? Napiszcie w komentarzu, bo wydaje mi się, że tak, ale może o czymś nie myślę w tym momencie. Może nie przewiduję jakiejś przeszkody, która może się pojawić. Jeżeli ktoś kiedyś z Was próbował coś takiego zrobić, napiszcie w komentarzu, ok? Kulkom pyta, jaki smartfon do 2200 zł? Zależy mi na tym, aby był znanej marki. No to masz ogromne pole do wyboru. To naprawdę jest mnóstwo urządzeń, które możesz kupić. S6, S6 Edge to na przykład są bardzo fajne wybory w chwili obecnej. Możesz ewentualnie celować w coś od HTC, na przykład HTC One M9 albo HTC One A9. Możesz celować też w coś od Sony, na przykład Sony Xperia Z3 Plus, będzie dużo, dużo tańsza. Możesz też celować w coś na przykład od Microsoftu, w którąś z tych nowych Lumii, na przykład Lumia 950. Powinna się już dać kupić w tej cenie. Wybór masz ogromny. Piorun57 pyta, mam telefon zakupiony w sieci T-Mobile, ale kartę w Play. Od kogo będę dostawał aktualizację? Piorun, od T-Mobile'a, dlatego że telefon jest kupiony w T-Mobile, jest brandowany przez T-Mobile, w związku z tym również T-Mobile udostępni na niego aktualizację. Wiktor Więcek mnie pyta, czy zgubiłem kiedyś swój telefon. Owszem, zdarzyło mi się raz zgubić mój telefon, natomiast powiem Wam, że odzyskałem go bardzo szybko. To była bardzo dziwna sytuacja, to jest długa historia tak naprawdę. Ale okazało się, że podniósł go sobie ktoś, kto myślał, że nie wiem kim jest, ale ja wiedziałem kim jest, bo to była taka specyficzna sytuacja, że dane tej osoby było łatwo ustalić i później przy pomocy szantażu i groźby karalnej bardzo szybko odzyskałem ten telefon. Natomiast nie polecam takiego rozwiązania, ale rzeczywiście, cóż, nie było innego wyjścia. Ksazaksa pyta, czemu operatorzy chwalą się tym, że u nich internet jest bez limitu, a po przekroczeniu pewnej ilości gigabajtów zakładają lejek na prędkość? Jaki ma w tym interes operator? Operator pewnie żadnego interesu nie ma, bo operatorowi zależy na tym, żeby dostarczyć Ci jak najlepszą usługę, natomiast no, mogę Ci łatwo wytłumaczyć, czemu tak jest. Dlatego, że sieci komórkowe w chwili obecnej jeszcze mają ograniczoną przepustowość. Po prostu nie da się wszystkich obsłużyć z takimi prędkościami i z przesyłem takiej ilości danych, jak te osoby przesyłają, tak żeby to wszystko działało, żeby się spinało. Oczywiście pojawiają się nowe typy sieci, na przykład w Play teraz odpalana ta sieć 4G LTE Ultra, która ma znacznie większą przepustowość, pozwala na osiąganie dużo lepszych prędkości, ale jednak jest to pieśń przyszłości. W najbliższych latach na pewno sytuacja będzie się poprawiała i na pewno tych gigabajtów w abonamentach będzie coraz więcej. Na chwilę obecną trzeba po prostu zwracać uwagę na to, co się kupuje. Art Macabre pyta, jakiego zakupu najbardziej żałuję. Jeśli pytasz mnie o taki technologiczny zakup, to wymieniłbym Lenovo Yoga 3 w wersji z Windowsem, którą gdzieś tutaj mam koło siebie. Niestety nie jestem z tego sprzętu zadowolony. Myślałem, że to będzie fajna hybryda, która przyda się podczas jakichś wyjazdów, na przykład po to, żeby popracować. Pełny Windows jednak jest zaletą, no ale niestety po aktualizacji do Windowsa 10 to po prostu nie działa. Jest tak strasznie zmulone, że jakakolwiek czynność trwa wieki. A jeśli pytasz mnie o jakiś taki ogólny zakup, to ja bardzo staram się przemyśliwać to, co kupuję, w związku z tym wyjątkowo rzadko zdarza mi się, że czegoś żałuję.
Wojciech Ziaja pisze, że planuje wziąć S7 Edge w Play i będzie brał umowę przez internet. Słyszał, że kurier przywozi umowę, w związku z tym na co w niej zwrócić uwagę, żeby się nie dać wyrolować. Czy może lepiej brać S6 Edge? Jeżeli chodzi o wybór pomiędzy telefonami, no to musisz zastanowić, czy chcesz dopłacić do tego nowszego modelu duże pieniądze. Różnica w cenie jednak jest znacząca. Natomiast jeśli chodzi o samą umowę, no to polecałbym Ci zwrócić uwagę raz na tabelkę, która znajduje się na ogół na trzeciej, czwartej stronie umów w Play. I tam są zapisane nazwy promocji i porównać te nazwy promocji z regulaminem promocji, który dostaniesz wraz ze wszystkimi dokumentami. Dopiero jak pokojarzysz te dwie rzeczy, to będziesz w stanie, myślę, dojść do tego, co kupujesz. Aczkolwiek od razu zwracam uwagę, to nie jest łatwa lektura, w związku z tym, jeżeli coś będzie niezrozumiałe albo coś Ci się nie wyda zupełnie oczywiste, albo zgłoś się do najbliższego punktu Play, konsultant Ci wytłumaczy, albo zadzwoń na infolinię po to, żeby przez telefon się dowiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi. Kurde Games, co się dzieje z chłopakami z Webshake? Byłeś kiedyś ich częścią. Nigdy nie byłem częścią chłopaków, zaprzeczam. Oni mają swoje własne części, ręce, nogi, inne członki i nigdy nie byłem żadnym z nich. Natomiast co się z nimi dzieje? Dominika Szarka możecie oglądać na kanale Futbolowe Dominik. On tam mówi sobie często o sporcie, w związku z tym zapraszam do niego. A jeśli chodzi o Marcina, to Marcin jest biznesmenem z krwi i kości, w związku z tym zajmuje się biznesami. I radzi sobie zupełnie dobrze. Mogę ich od Was pozdrowić przy najbliższej okazji. Derek pyta, jak wygląda rekrutacja do salonu Play na stanowisko konsultanta. Derek, to wygląda dokładnie tak samo jak w wielu innych firmach na różne stanowiska, to znaczy najpierw trzeba znaleźć ofertę. Tutaj teraz na dole ekranu widzicie pode mną link, możecie sobie go wklepać w wyszukiwarkę i przeskoczyć na tą stronę. Tam są oferty pracy w różnych salonach, w różnych województwach, w salonach własnych Playa i trzeba po prostu wysłać swoje CV. Trzeba później dobrze wypaść na rozmowie kwalifikacyjnej i to jest w zasadzie wszystko. Nikt nie każe robić jakichś specjalnie dziwnych, skomplikowanych rzeczy, nie wiem, lepić pierogów z jagodami albo rozpoznawać odcienie fioletowego koloru. Wszystko dzieje się zupełnie standardowo. Mariusz Biskupiński ma pytanie, czy wymiana karty SIM z mikro na nano w sieci Play jest darmowa? Czy wymienią ją od ręki, czy karta musi być zarejestrowana? Mariusz, tak, musi być zarejestrowana. Do rejestracji potrzebujesz numer seryjny karty SIM, kod PUK i dowód osobisty. To są trzy rzeczy, które Ci będą potrzebne. Jak już ten numer sobie zarejestrujesz, to rzeczywiście wymiana jest od ręki, trwa dosłownie kilkanaście minut maksymalnie, przełączenie tych kart może kosztować maksymalnie 5 zł w chwili obecnej. Albo będzie darmowa, w zależności od tego, jaką masz taryfę, albo zapłacisz 5 zł, w związku z tym nie są też to duże koszty. MK Lord ma podchwytliwe pytanie, czy gdyby ktoś mi powiedział, że jeśli bym porzucił YouTube, to dałby mi w zamian dom w USA i 20 tysięcy miesięcznie, to czy bym was porzucił?
Jakby to powiedzieć, wiesz co, MK Lord? I myślę, że będę szczery, tak? Będę szczery. Myślę, że gdyby tobie ktoś powiedział, że masz tutaj 100 tysięcy złotych co miesiąc i masz dom w USA jakiś ładny i możesz robić co chcesz do końca życia, bo zawsze będziesz miał tyle forsy, no to chyba też byś się zgodził, tak? To niezależnie od tego, czy lubisz to, co robisz, czy nie. Ja bardzo lubię śmigać sobie filmy na YouTube, natomiast jakbym nie musiał nic robić, nic nie robię, nie lubię bardziej niż robienie czegokolwiek, także jasne, oczywiście. Wychodziłoby na to, że to było ostatnie pytanie, które zmieściło się w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za zadawanie ciekawych pytań, szczególnie tych z astrofizyki. To jest moja dziedzina. Lubię odpowiadać na takie pytania, znam się na tym bardzo dobrze. Jeśli macie z kolei jakieś inne pytania, no to oczywiście zapiszcie je w komentarzach. Nowy odcinek Zapytaj Mobzilli pojawi się wkrótce. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału Playa, to możecie to zrobić teraz, kliknąć planszę, która jest na końcu odcinka, albo przycisk, który znajduje się pode mną. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Oczywiście możecie też zasubskrybować mój kanał. Trzymajcie się, do następnego odcinka Zapytaj Mobzillę.